Fundusz Zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook.pl.
Polecam. Leszek Szymowski.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o wszystkich tych wariactwach związanych z prądem. Może słowo wariactwo nie jest tu najlepsze, bo momentami czy w efekcie to jest tragiczne. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, przede wszystkim do zadawania pytań. I tak, ostatnio pojawiły się w mediach trzy istotne informacje związane z energią elektryczną. W zasadzie więcej, no ale powiedzmy, że trzy. Jedna informacja była taka, że Niemcy zamykają wszystkie elektrownie jądrowe. Druga informacja była taka, że zaskakująca, że w Polsce oprócz tych wielkich elektrowni atomowych, które się podobno już budują, powstanie 80, słownie 80 małych elektrowni atomowych i że między innymi taka elektrownia będzie w Warszawie. Ja zawsze wracałem do tego wątku, który niektórzy specjaliści poruszają, że no, elektrownia atomowa jest takim miejscem wrażliwym. Pierwsza rzecz, terroryści, tu się mówi, że elektrownie są no, przygotowane zawsze na to, żeby się ustrzec od tego ataku terrorystycznego, ale druga kwestia, no to są atak taki wojenny, prawda, jakaś rakieta jedna, druga, trzecia, czwarta. No i tutaj nie ma szansy, prawda, chyba nie ma elektrowni, która potrafiłaby się przed tym uchronić. Natomiast mała elektrownia <laughs> to wystarczy mała rakieta. Mała elektrownia w Warszawie, nie podano informacji dokładnie gdzie, czy gdzieś nad Wisłą, prawie w samym centrum, czy gdzieś kawałek za, ale podano w Warszawie. No to żaden problem, prawda, wystarczy rozbić tą elektrownię i już, prawda, to nie brzmi optymistycznie, szczególnie w kontekście wojny na Ukrainie, bo ta wojna nam uświadomiła, że wojna jest możliwa, prawda, bo dopóki ona nie wybuchła, to się wydawało, że żadnej wojny już nie będzie i nie może być takiej wojny, która by jakoś dotykała Polski. No i teraz kolejna informacja, która pojawiła się w kwietniu. W jeden z weekendów kwietnia ogłoszono alarm w odniesieniu do energetyki i Później w mediach uspokajano, że ten alarm nie jest związany z tym, że jest za mało prądu, tylko jest związany z tym, że jest za dużo prądu. No i że to powinno nas wszystkich nastrajać optymistycznie i cieszyć. Czy nie? Nie powinno nas nastrajać optymistycznie i cieszyć, ponieważ to jest kolejny dowód na to, że tak zwana zielona energia to jest coś bez sensu. No bo nie wszyscy sobie zdają sprawę z takiej oczywistej kwestii związanej z funkcjonowaniem prądu, że prąd jest w tych drutach, <laughs> drutach wysokiego napięcia, drutach, gdzie jest niższe napięcie i jego tam może być określona ilość, tyle ile tam w tych drutach się zmieści. No i teraz różne te druty są podłączone do domów prywatnych, do zakładów pracy i te domy prywatne i zakłady pracy pobierają z tych drutów prąd, a producenci prądu z drugiej strony tam dopychają ten prąd, także tego prądu jest wciąż tyle samo. No i dotąd było tak, że jak ci odbiorcy mało pobierali z tych drutów prądu, no to po prostu w tych elektrowniach, jak tam było dużo różnych pieców, to wygaszano jeden piec, wygaszano drugi piec, wygaszano trzeci piec, czy wygaszano jakąś całą elektrownię, znaczy nie produkowała prądu i wszystko było w porządku, znaczy te druty były tym prądem odpowiednio nasycone. Kiedy było za mało tego prądu, no to podpalano pod jednym kotłem, drugim kotłem, trzecim kotłem, więcej tego prądu produkowano i to wchodziło w ten układ i to wszystko sprawnie funkcjonowało, idealnie patrząc z punktu widzenia tego, co się z prądem w ogóle dzieje. Natomiast zielona energia, szalenie kosztowna, tak, która jeszcze na dodatek coraz więcej się mówi o tym, że później te wszystkie panele zutylizować, to tak jak z elektrownią atomową, że elektrownię atomową kiedyś trzeba zamknąć. Nie dość, że po drodze są odpady radioaktywne, to jak się zamyka elektrownię, to to wszystko trzeba zutylizować i to nie jest proste, prawda, bo tego się nie da zniszczyć, to trzeba gdzieś przechowywać w odpowiednim miejscu, żeby to nie wyciekło i tak dalej. I to samo z panelami, tymi wszystkimi wiatrakami i tak dalej. Tylko, czyli koszty później utylizacji tych urządzeń mogą przewyższać Być może wielokrotnie te wszystkie zyski, które z tego są, no bo niby mówią, energia jest za darmo. To znajomy kupił sobie panele, które go zabezpieczają w jakiejś mierze w prąd i zapłacił za to ponad 100 tysięcy, prawda? I powiedział, że no po 3 latach, nie, to co ja mówię, po jakich 3, po 10 czy tam po 15 latach to wyjdzie na zero, prawda? Więc ta darmowa energia nie jest darmowa. Ale to ma to do siebie, że te wszystkie źródła zielonej energii produkują ten prąd nie kiedy my chcemy, tylko w sposób całkowicie od nas niezależny, prawda? Wiatrowe produkują prąd, kiedy jest wiatr, a jak nie ma wiatru, nie produkują. Słoneczne panele no, produkują prąd, jak świeci słońce, jak nie świeci słońce, nie produkują. Tego się nie da zmienić. No i teraz ta tragedia, bo to nie było powód do radości, tylko była tragedia, która była jeden z weekendów kwietnia, że był weekend, więc nie pracowały zakłady pracy. Ludzie jakoś z prądu, ciepło było, więc jakoś z prądu mało korzystali, bo sobie pojechali gdzieś na zieloną trawkę. A te urządzenia zielonej energii produkowały ten prąd ile wlezie. No i teraz tego prądu nie można było przyjąć do tych drutów, bo te druty by się rozpadły od tego. Więc po prostu je odcięto. Czyli ten prąd no, na chłopski rozum zaczął iść w ziemię, no bo nie da się go magazynować. Jeszcze są akumulatory, ale to nie jest tak, że można w domu mieć akumulatory, czy w fabryce mieć akumulatory i ten prąd produkować do tych akumulatorów. Czegoś takiego jeszcze nie wymyślono. Więc szedł w ziemię i jakieś olbrzymie ilości prądów zostały zmarnowane. Ale mało tego, że one zostały zmarnowane, to ci, którzy produkowali ten prąd, nie mieli zysków. W telewizji występowała tam któraś z pań ministrów od tej, nie wiem czy nie Moskwa, która mówiła, że no starali się nie odcinać prywatnych producentów. No bo jak ktoś kupował panele, no to mu mówili, że będzie miał prąd na własny użytek, na ciepłą wodę i tak dalej, a jak nie zużyje tego prądu, to ten prąd wejdzie w układ w te druty i mu zapłacą. Co prawda z góry było wiadomo, że jak on kupuje prąd, to kupuje dwa razy tyle, za dwa razy tyle, co oni mu płacą, jak on kupuje prąd, to płaci dwa razy tyle, niż oni mu płacą, jak on im sprzeda swój własny prąd. No ale w każdym razie mu płacili i teraz nagle się okazuje, że przez 2 dni nikomu nie płacili. Nie płacili tym prywatnym, którzy sobie skalkulowali te zarobki z prądu ogólnie w całym tym koszcie tej aparatury, ale nie płacili tym producentom prądu, którzy produkowali w oparciu o tą zieloną energię, produkowali prąd komercyjnie, na sprzedaż, prawda? Także gdzieś masę ludzi i firm straciło jakieś miliony złotych, prawda? I to jest jakby dowód dodatkowy na to, że z tą zieloną energią nie jest tak dobrze, jakby to nam mówiono. Natomiast jak się zastanowić, no to zwykły człowiek, który nie czytał książek o masonerii Krajskiego i tak dalej, Chrisa Klińskiego, dojdzie do wniosku, że to jest wszystko bez sensu, że tu chodzi o coś innego zupełnie, prawda? I teraz przypomnijmy, że pierwsze hasło, pierwszy program Zielonego Ładu to został sformułowany w dokumencie raport z Żelaznej Góry, o którym dziś wiemy na 100%, że to po pierwsze ten raport przygotowali masoni, po drugie, że to był <laughs> raport masoński. Raport ten powstał w 67, znaczy został opublikowany w 67 roku, bo powstał jakby wcześniej. I w tym raporcie czytamy, że najlepszą metodą na spacyfikowanie całej ludzkości i wprowadzenie rządu światowego i zastraszenie ludzi i doprowadzenie do tego, żeby prawa człowieka i obywatela zostały anulowane, jest takie hasło, że nasza planeta może zginąć przez zmiany klimatyczne wywołane przez człowieka i walcząc z tą sytuacją będziemy musieli się wyrzekać różnych rzeczy, różnych praw i tak dalej. Więc cała ta zielona energia prowadzi jakby do dwóch rzeczy. Jest to jakby proces przygotowujący do wytworzenia tego świata po wielkim recesie. To piszę o tym bardzo szczegółowo w najnowszej książce Jak Państwo będziecie oglądali ten program, to ona już pewnie będzie w sprzedaży, także w Kapitalu. Masoneria Polska 2020, ostatni etap. Ale tutaj jest bardzo ważny moment związany z tą zieloną energią, bo w tym planie masonów, o którym już piszę nawet do rzeczy, numer jeden z numerów kwietniowych, no jest takie założenie, że po wielkim resecie nie będzie w ogóle żadnej własności prywatnej. No i do tego trzeba doprowadzić, likwidując jak najszybciej, krok po kroku, wszystkie <clears throat> małe, średnie i duże firmy, tak żeby zostały tylko koncerny. Tak jak sobie to wyobraził Huxley w Nowym Wspaniałym Świecie. Czyli te małe, średnie, duże firmy trzeba wykończyć. No i przez ten prąd, no bo tak, zielona energia, przygotowanie do tej zielonej energii to są wielkie koszty. Więc ten prąd zaczyna coraz drożej kosztować. Po drugie, produkuje się też prąd z tradycyjnych źródeł, czyli z węgla. Za to są olbrzymie podatki, które trzeba płacić Unii, co wpływa na cenę prądu. Wchodzą kolejne z tym związane podatki, na przykład jak ktoś będzie miał za słabo ocieplony dom, to będzie musiał niedługo płacić specjalne podatki. Ceny prądu idą w górę. Jak rozmawiałem ostatnio z różnymi właścicielami sklepów, zakładów usługowych w mojej okolicy, to oni byli przerażeni. Jeden właściciel sklepu spożywczego powiedział, ma umowę podpisaną na ceny prądu jeszcze tam rok chyba, według starych cen. I jak wejdą nowe ceny, to zamyka sklep. Nie wytrzyma tego. Jeden z barów w zasadzie płacił jeszcze niedawno według starej umowy 30 groszy za prąd, za ten 1 kilowat bodajże. Teraz już płaci 4,50 i mu wyszło zamiast opłaty miesięcznej 1500, opłata miesięczna 7,5 tysiąca. No więc widzę pierwszy etap w mojej okolicy. Właściciele małych sklepików, zakładów zwolnili pracowników i sami stanęli za ladą. Drugi etap, połowa tych sklepików już jest pusta i napis lokal do wynajęcia. Także zielona energia z jednej strony jest bez sensu, znaczy dla nas jest bez sensu, a dla nich to jest narzędzie, żeby nas zniszczyć. Dziękuję bardzo.